Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Wiecie Państwo, <laughs> mówiliśmy Wam już kiedyś o naprawdę takiej dziwnej sytuacji w kancelarii prezydenta, gdzie pani minister Małgorzata Paprocka ma takie naprawdę niezwykle ważne stanowisko i to nie chodzi nominalnie o to, co robi, ale chodzi o to, jaką ma władzę. Pamiętacie Państwo tę sytuację, kiedy no praktycznie tylko od pani minister zależało to, czy Kamiński z Wąsikiem trafią do więzienia, czy nie trafią do więzienia, bo pan prezydent już tak się wahał, tak jak w wielu innych sprawach. Pamiętacie Państwo, jak była ta komisja ruska do złapania Tuska, kiedy podpisał ustawę o tym, że ma być jednak ta komisja, no, która nie spełniała żadnych standardów demokratycznych i która miała być i funkcję prokuratora śledczego i na końcu sędziego pełnić. No i później po różnego rodzaju protestach, między innymi Departamentu Stanu, Duda w czwartek zawetował własną ustawę <laughs> i wysłał ją do Trybunału Julii Przyłębskiej. No ale tutaj była inna sytuacja, pamiętacie. Pamiętacie, że no po prostu sąd wydał już prawomocny wyrok o bezwzględnym więzieniu dla Wąsika i Kamińskiego i Duda dopiero wtedy mógł skutecznie ułaskawić ich. A tutaj okoniem stanęła pani minister Paprocka, mówiła, że nie. No pamiętacie Państwo, skończyło się tym blamażem, tym cyrkiem, kiedy do kancelarii prezydenta uciekło dwóch przestępców, no jeszcze nie ściganych listem gończym, ale już poszukiwała ich policja, te wszystkie ich cyrki, te, pamiętacie Państwo, te konferencje, bali się wyjść za płot kancelarii, opowiadali, z jakimiś walizkami przyszli, szykowali im tam jakieś miejsce do spania. No blamaż, szanowni Państwo, blamaż i to powinno być kiedyś zbadane, bo to jest przestępstwo. Nie wolno ukrywać przestępców. Duda powiedział, że nie podpisze, tam, że jeszcze raz tej ustawy znaczy jeszcze raz ułaskawienie nie podpisze. No, wiecie Państwo, i tutaj głównie oponowała pani minister Paprocka. Duda się bał. I zobaczcie Państwo, doszło do tego, że wtedy, kiedy Duda wyjechał na spotkanie do Belwederu, no tam ta operacja SOP-u, SOP nie mógł wyjechać z Belwederu, jakiś autobus się zepsuł, kierowcy nie mogli przejechać po chodniku i całe szczęście. I w tym czasie od strony Biura Bezpieczeństwa Narodowego weszli policjanci i zabrali Wąsika Kamińskiego i oni de facto wylądowali W areszcie, najpierw w areszcie, bo dopiero jest areszt, a później jest więzienie. Zawsze tak jest, nawet jak się idzie do więzienia. Jest najpierw areszt. To znaczy, że ta przejściówka jest w areszcie. I szanowni państwo, przecież tak naprawdę po tym, co się później wydarzyło, Duda już nawet w tej sytuacji, kiedy oni już byli w kancelarii u niego, mógł usiąść, napisać dwa zdania i oni byliby ułaskawieni. Skończyłaby się sprawa. Byłoby to samo, co było, bez tego blamażu, prawda? I pani minister doprowadziła do tego, że musiał być ten blamaż. Później dopiero okazało się, że po tych wszystkich pielgrzymkach pod więzienia, głodujący Wąsik, Kamiński, który, prawda, był w stanie agonalnym, bezgorzały <laughs> i państwo przeniesiony na specjalny oddział do Radomia, karmiony rurą, no jakieś rzeczy no, kosmiczne rzeczywiście. Ja oczywiście dobrze się stało, że trafili do więzienia, ale patrzę tak z punktu państwa, wiecie państwo, no blamażu, no, bo dla kraju no to jest straszny wstyd. No i okazuje się, że wtedy już po tych widzeniach pani Wąsikowej i pani Kamińskiej, ono od razu pojechało do Dudy, miały z nim rozmowę i Duda od razu szybciutko <laughs> ich ułaskawił. Wiecie państwo, no, po prostu Wąsik z Kamińskim przekazali jakieś życzenia do Dudy, jakieś słowa i Duda szybko to zrobił i okazało się, że siła pani Paprockiej była mniejsza niż siła tego, co ma Wąsik z Kamińskim do powiedzenia prezydentowi. No blamaż, no kompletny blamaż. Oni wyszli później te przytulania, łapania się, pokazówki, no coś strasznego. I zobaczcie państwo, tam wybuchł konflikt. Był konflikt między innymi z panem pułkownikiem Siewierą, szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego i panią Paprocką. Później wybuchł konflikt pomiędzy panem Mastalerkiem i panią Paprocką. Zobaczcie, jaka mocna postać, prawda? Widzicie różnego rodzaju wypowiedzi pani Paprockiej, gdzie pani Paprocka komentuje jakieś decyzje pana prezydenta i są, wiecie, jak funkcjonuje Duda. Niektóre rzeczy są od razu kontestowane przez prawników.
Moim zdaniem nieporównywalnie z dłuższym stażem i dorobkiem naukowym niż pani minister Paprocka. Ona wchodzi i tych ludzi jakby po prostu tak traktuje z buta i nawet jak się innych ministrów pyta, co powie pan prezydent w przyszłości, zwróćcie na to uwagę, no oni jednak mają trochę tutaj tej pokory i no rzeczywiście decyzja należy do pana prezydenta, ale chyba raczej powie tak albo inaczej. To jest, zobaczcie tą różnicę w tych wypowiedziach. Ona wie, jak będzie, co powie prezydent. Wygląda to co najmniej dziwnie. I teraz zobaczcie, na 180 dni przed końcem tego cyrku całego. Już naprawdę odejdzie najgorszy prezydent, jaki może być, tam nagle dzieje się jakaś rewolucja w Polsce. Oni się zmieniają. Wiecie państwo, ja czytam i oczom nie wierzę. I słuchajcie państwo. Onet, ustalenia Onetu. Będą duże zmiany w kancelarii Andrzeja Dudy. Ujawniamy szczegóły. Tak dużych zmian w kancelarii prezydenta nie było nigdy wcześniej. Dziś Andrzej Duda wymieni dużą część swoich najbliższych współpracowników. Nowym ministrem zostanie m.in. brat Michała Rachonia, dyrektora programowego telewizji Republika. Zmiany w otoczeniu Dudy są elementem konfliktu między szefową kancelarii prezydenta Małgorzatą Paprocką a szefem gabinetu prezydenta Marcinem Mastalerkiem. Ta dymisja jest przesądzona od kilku dni. Dziś odwołany zostanie szef prezydenckiego Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera. Oficjalna wersja jest taka, że Siewiera wyjeżdża do stypendium do Oksfordu, a potem we współpracy z rządem będzie tworzył nową Międzynarodową Radę Państw Basenu Morza Bałtyckiego. Siewiera ma dobre kontakty z szefem MON Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem i finalnie może stać się jego wiceministrem, uważa nasz rozmówca z otoczenia Dudy. Nie spodziewam się raczej. Tutaj już podnoszą się duże głosy protestu i wśród Koalicji Obywatelskiej i też częściowo w trzeciej drodze, że nie, że pan Siewiera dobrze zrobił tak, jak zrobił, ale to jednak kupę czasu firmował to, co robił Duda i no należałoby jednak, że pan Siewiera sobie odczekał może <laughs> jak ten wiatr zmian już dłużej powieje. Tak. Według ustaleń Onetu prawdziwą przyczyną dymisji Siewiery wcale nie jest stypendium ani tworzenie Bałtyckiej Rady. Otóż Siewiera wdał się w wojnę z szefową kancelarii prezydenta Małgorzatą Paprocką. To ona dążyła do usunięcia go ze stanowiska. Jacek mógł dotrwać do końca kadencji, ale zrezygnował, bo nie chciał dalej walczyć z Paprocką. Pomyślcie sobie państwo, co to jest? Prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych.
Czego by nie porównywać, pan pułkownik Siewiera reprezentuje zupełnie inne zadania, inne działania i pani minister Paprocka ma wpływ na naszą obronność, na bezpieczeństwo Polski i Duda tak jednak chłop zrezygnował, bo mu pani Paprocka kazała. Powiem wam, że wygląda to nie najlepiej. Na miejsce Siewiery zostanie powołany człowiek Paprocki, generał Dariusz Łukowski, do tej pory wiceszef BBN. Panie generale, pan chce się nazywać człowiekiem Paprockiej, ile jeszcze 180 dni, a później co z panem będzie? Ale zmiana w prezydenckiej komórce bezpieczeństwa dopiero początek. Dziś Andrzej Duda dokona prawdziwej rewolucji w kancelarii prezydenta. Posadę szefa Biura Polityki Międzynarodowej, czyli prezydenckiego ministra spraw zagranicznych, straci Mieszko Pawlak. To może i dobrze, patrzyłem rzeczywiście, nie widziałem jakichś osiągnięć pana Mieszko Pawlaka, z którego Duda nie jest zadowolony. No, to powiem państwu, tutaj to już całe szczęście, że Duda robi jakieś zmiany. Pawlak trafi na stanowisko <laughs> wiceszefa BBN. Nie. Ja myślałem, że go całkiem wyprosi. Nie, no dobrze, rozumiesz, nie, naprawdę. Zabawa naszymi pieniędzmi. Zaś nowym prezydentem, ministrem spraw zagranicznych zostanie Wojciech Kolarski. No, to jest spokojny, stonowany człowiek i powiem państwu, to wieloletni przyjaciel Dudy, w tej chwili minister odpowiadający za biuro przygotowujące przemówienia prezydenta. Kolarskiego w roli przemówień, koordynatora przemówień Dudy zastąpi Katarzyna Pawlak-Mucha, w tej chwili wiceszefowa Biura Prasowego prezydenta. I teraz to jest niezwykle ciekawe, szanowni państwo, to jest naprawdę żenujące. Zaraz państwu skomentuję. Interesujący jest awans Nikodema Rachonia, młodszego brata Michała Rachonia z telewizji Republika. Rachoń był do niedawna pracownikiem biura prasowego, tam trafił we wrześniu minionego roku. Za rządów PiS młody Rachoń najpierw dostał pracę w państwowej spółce Energa, gdzie doszedł do stanowiska dyrektora marketingu i komunikacji, a potem został attaché prasowym ambasady RP w Waszyngtonie. Teraz Rachoń zostanie ministrem prezydenta, będzie zastępcą Kolarskiego, oczywiście to gest prezydenta pod adresem telewizji Republika. Ale młody Rachoń ma dobre notowania u Dudy, mówi nasz rozmówca z otoczenia prezydenta. Słuchajcie państwo, to wszystko zobaczcie na 180 dni przed końcem kadencji. To wszystko się wiąże z dodatkowymi kosztami, z dodatkowymi przeorganizowaniem kancelarii prezydenta. Nie? Czy ci ludzie, tak jak już tutaj mówię, niektórzy posłowie koalicji, oni pójdą, nie zdążą się rozpakować i już będą się żegnać. A w tle mamy cały czas to, że Duda Po prostu permanentnie, po prostu wiadomo, że Duda niczego nie podpisze. Duda będzie wszystko blokował. Duda nie ma czasu być na inauguracji europejskiej. Duda robi jakieś dziwne prowokacje dotyczące wizyty premiera Netanyahu i w końcu, jak widzicie Państwo, nie było takiego powodu, żeby ta awantura tutaj wybuchła. Ale on zmienia tutaj kancelarię prezydenta. Ale on czy pani minister Paprocka? I dlaczego? Skąd taka władza? Słuchajmy. Nową rzeczniczką prezydenta zostanie pani Diana Głownia. Ja bym spojrzał na panią Dianę Głownię i to wcale nie musi być szczęśliwa z tego powodu pani minister Paprocka i to może być ruch pana Mastalerka przeciwko pani Paprockiej. Ale to już poczekajcie, zaraz wam wytłumaczę. Do tej pory była dyrektorką biura prasowego, a teraz będzie nadzorować biuro prasowe jako minister. Według naszych informacji w ten sposób nadzór nad biurem prasowym zostanie zabrany wpływowemu szefowi gabinetu Marcinowi Mastalerkowi. Stronnicy Mastalerka przekonują jednak, że on sam lobbował na awans Głowni, któremu dotąd podlegała. Zobaczcie, obejrzyjcie, zrozumiecie wszystko. Tak. Jeden obrazek za 1000 słów. Za ostatnimi zmianami w kancelarii za prezydentury Andrzeja Dudy kryje się narastający konflikt Mastalerka z Paprocką. No, Paprocka wszystkich wyrzuca. Paprocka jest szefową kancelarii prezydenta raptem od połowy czerwca minionego roku, ale intensywnie umacnia swoje wpływy. Zastąpiła Grażynę Ignaczak-Bandych, która odeszła w efekcie konfliktu z szefem gabinetu prezydenta Marcinem Mastalerkiem. Między Mastalerkiem a Paprocką także nie ma chemii, ale Paprocka jest dla Mastalerka trudniejszą przeciwniczką, bo zna prezydenta dłużej niż on i mają dobre relacje. Bardzo dobre. Duda przyjmował ją do pracy w kancelarii prezydenta na przełomie 2009 i 2010 roku, za czasów Lecha Kaczyńskiego. Duda był wówczas prawnikiem prezydenta. Wiecie Państwo, to jeszcze później, kiedy był prezydent Komorowski, pani Paprocka też tam pracowała. Także pani Paprocka długo pracuje w kancelarii prezydenta, Duda ją wprowadzał. Oczywiście to jest długa znajomość. Pani minister jest na fali i próbuje maksymalnie osłabić szefa gabinetu prezydenta. Paprocka zyskała amunicję do rozprawy z Mastalerkiem po tym, jak nie był on w stanie zorganizować zapowiadanego spotkania Dudy z Donaldem Trumpem zaraz po wyborach w USA. Szanowni Państwo, I wiecie, już tak rozmawiajmy szczerze, no przecież czy to Mastalerek nie był w stanie zorganizować tego spotkania? Czy to jest wszystko wina Mastalerka? No przecież nie dajmy się zwariować. Przecież po prostu Trump nie chciał się spotkać z Dudą. Po prostu doszedł do wniosku, słusznego zresztą, że Duda już tutaj nie odegra żadnej poważnej roli. Był zły na Dudę, że Duda się zbyt mało zaangażował w jego kampanię prezydencką. Pamiętacie Państwo te wszystkie wizyty w polskiej Częstochowie i te inne historie, gdzie musiano mu wytłumaczyć, na jakich zasadach to zrobić i jak to miało wyglądać. Trump na Dudę nie liczy. Duda przecież spotkał się z prezydentem Trumpem na inauguracji po odbudowie katedry Notre Dame w Paryżu i tam no, Duda liczył na jakieś naprawdę zupełnie inne przyjęcie, a to było kurtuazyjne, tak jak zwykle, gdzie tam Duda się spotkał gdzieś przy toalecie albo przy windzie i tutaj też, no, jak widzicie Państwo, nic konkretnego nie było. Cały czas mówią, że zapowiadają, że on będzie koordynował wizytę prezydenta Trumpa w Polsce i tak koordynuje, koordynuje, koordynuje. Na razie wszystko zmienia w kancelarii. A to, że zatrudnia pana Rachonia, no wiecie Państwo, Duda chyba szuka roboty, wiecie, najpierw szukał roboty przez pana Piesiewicza. Naprawdę, przez pana Piesiewicza w MKOL-u. Teraz, nie wiem, szuka roboty gdzieś w mediach Sakiewicza. Nie wiem, to wiecie Państwo, to wygląda tak <laughs> kuriozalnie. I pomyślcie Państwo, to jest na 180 dni przed końcem tego cyrku. Po to, żeby tym ludziom w CV zrobić minister tam, czy pracownik kancelarii prezydenta. Po to, żeby były odprawy, po to, żebyśmy znowu tracili pieniądze. Bo to tak naprawdę z rządzeniem nic wspólnego nie ma i z bezpieczeństwem. W tym sensie nominacja Rachonia, który ma przejąć kontakty z USA, może doprowadzić do osłabienia Mastalerka, który dotąd odpowiadał za relacje z amerykańską prawicą. Z drugiej strony Kolarski, czyli nowy minister do spraw zagranicznych i szef Rachonia, był dotąd lojalnym sojusznikiem Mastalerka w pałacowych rozgrywkach. Nowy układ personalny najdalej w ciągu kilku tygodni pokaże, kto jest teraz górą w kancelarii prezydenta, Mastalerek czy Paprocka. I szanowni Państwo, teraz będziemy mieli wojnę na szczytach władzy. Ja nie chcę nikogo śmiać, ale to będzie wojna pomiędzy panią Paprocką a panem Mastalerkiem.
I Duda, który, jak ja Państwu mówię, niczego nie podpisuje, wszystkiemu przeszkadza. W tej chwili, do tej pory jest konflikt z rządem o mianowanie naszych ambasadorów w sytuacji, która naprawdę jest niezwykle, niezwykle groźna, potrzebna, groźna i potrzeba jest tej decyzji Dudy, chociażby dlatego, że wspomógłby tą naszą prezydencję w Unii Europejskiej. Duda nie przyszedł na tą inaugurację, bo twierdził, że to jest jakiś koncert. Poza tym twierdził, że został źle zaproszony. A wiecie Państwo, no, pokazano pismo grzecznie, które poproszono, to jeszcze było źle i w tym czasie pojechał na narty. No, ktoś w fatalny sposób kieruje, czy doradza prezydentowi Dudzie ten koniec kadencji, jak to ma wyglądać. Widzieliście Państwo chociażby tę politykę odnośnie wytłumaczenia braku jego obecności na inauguracji prezydentury Donalda Trumpa, kiedy on tak spektakularnie pokazał, że on jedzie do Davos, prawda? No, pojechać do Davos, nie musiał akurat tego wiązać i nie musiał opowiadać tych swoich derdemałów pod tytułem, że inni muszą stać w kolejkach i się tłoczyć, a on nie musi. No, w sytuacji, kiedy no, czekał na ten telefon, później wysłał mastalerka, czy poszedł pan mastalerek do TVN-u i w TVN-ie wziął całą winę na siebie, że nie doszło do wizyty, do spotkania z Donaldem Trumpem. Wyglądało to fatalnie. Ten przekaz jest beznadziejny. Duda nie rozumie, bo też nawet nie chodzi o nas, bo my, kto to jest prezydent Duda, jak wygląda ta kancelaria, co tam się dzieje, my dokładnie wiemy. Ale wiecie Państwo, ogląda to cały świat, a Dudzie na niczym tak nie zależy, jak na tym, żeby sobie robotę znalazł. Teraz ma jakąś wojnę, bo Duda odbił Mentzena Kaczyńskiemu, tak, bo teraz Duda ma kolejny pomysł na to, żeby on został nowym Kaczyńskim i stworzył nowy PiS, no przy pomocy Konfederacji. To wszystko za naszą kasę. To wszystko, szanowni Państwo, za naszą kasę. I ci ludzie, mam nadzieję, że już o takim poziomie politycznym czy o takim w ogóle poziomie urzędniczym, bo już nie wiem, jak to określić, żebym ja ich wszystkich aż tak nie spostponował, nie będą mieli szansy zajmować takich wysokich stanowisk, bo widać, że ta władza im nie służy. Naprawdę ta władza im nie służy. A jak widzę te wypowiedzi pani Paprockiej, skąd widać, że dawniej miłej osoby, no to po prostu to jest jakiś dramat. To jest naprawdę jakiś dramat, te traktowanie z buta dziennikarzy, traktowanie z buta innych osób, pokazywanie, że wy nie macie wiedzy, wiedzę mam ja jedna. Nie, pani minister, pani tę wiedzę do 6 sierpnia. Nie wiem, życzę pani, żeby pani kariera zawodowa dalej toczyła się i rozkwitała. Bardzo dobrze, ale to, że pani już nie będzie tutaj miała tak ważnego stanowiska w kancelarii prezydenta, to może i lepiej. Niech pani trochę odpocznie, ale z drugiej strony szapoba, co pani ma na tego Dudę i co tam się dzieje, że Duda tak się pani słucha. To jest naprawdę godne uwagi. Zobaczymy, mam nadzieję, że teraz pani głownia, albo pani głownia, pani nie gryzie. Patrzymy z uwagą, ale tak naprawdę to jest zabawa na nas wszystkich. Trudno, no, musimy jeszcze przecierpieć, przecierpimy, ale my możemy być tym leśniczym, który na wiosnę przyjdzie i powie wam wszystkim, a weźcie wy już wszyscy sobie idźcie i dajcie nam spokój, bo może i tak być. Może i tak być i będziemy tym leśniczym, że wam się te harce pokończą. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, czemu pani Paprocka jest tak wpływową osobą w kancelarii prezydenta. Jaki ma wpływ na prezydenta Dudę? Niezwykle ciekawe. Do widzenia Państwu.